No gadaj, siema. Siema, to ja...
No.
Siema, to ja Ragi, a to jest Maksimek, mój kolega. Przywitaj się, Maksim.
Tak.
Jest to odcinek nowy e, z gry coś tam, e, miasto coś tam. Gdzie tu Maksim jest, widzisz, Maksim jest. Ziomkowi za, zategujemy windę, żeby nie mógł jechać. Dawaj.
No tu jest jakiś, tu.
Gdzie? Ej no, dawaj, dwóch!
Dwa.
Tęczowy domestos. Ej, oni nie wiedzą, jaki jest kod, ho. Dwa, jeden, trzy, siedem. Chodź.
Dwa.
O!
Chodź, chodź.
Ja! Idealna winda, pa. Te... Chodź, Maksym, chodź, pa, pa, pa.
Czemu to to
Dawaj, stoi. Dawaj, pierwsze jedziemy. Chodź. Nie wiem, siódme. Maksym, suń dupę, bo drzwi nie zamykają się. Ten jest szeroki, no suń się. No, no teraz ja nie umiem. Nie na... No gej, suń dupę. Dobra, na siódme. Daj na siódme, stoimy w, stoimy w drzwiach. No, co gość robi, pa?
A nie możemy.
On drzwi nie zamyka. Jest za szeroki.
No.
No, teraz jedziemy. Daj na siódmym mu tę, tą windę zatrzymujemy. A to jest duży ten bekon. A ja mam w ogóle ten. A zawsze nie wiedziałem, czemu się ludzik z Robloxa nazywa Beacon, czy jakoś tak. Kurde, mikrofon się rozładował. Mikrofon się rozładował. Daj, stoimy tu w drzwiach. Dawaj, odsuń się. Odsuń się, odsuń. Wyjdź, tak jak ja. No i patera, pa. Chodź, chodź! No nie, no gość wyszedł. Chodź! No nie, gościu.
Dawaj, dawaj, wchodzimy tutaj, wchodzimy tutaj. Patrz, patrz, patrz.
Tritsus. Czekaj, napiszę do niego dobry. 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 Widzowie, jak...
Cicho, cicho.
Dobry? Nie.
Kurde, wiem, że zaciąłeś się w windzie.
Wiem, mamy to gdzieś. A?
Pa. E, ej, drzwi mnie przyczasły!
Nie, tak.
Maksim! Ej, bo ten admin przyszedł. Nie!
Ej, no.
On mnie zamknął w windzie. Gdzie ty jesteś?
Admin, admin siema. Ja na dole jestem właśnie.
Na którym? Siódme? Ej, to jakaś baba stoi.
Ej, Grażyna, Grażyna, Grażyna.
Grażyna! Siema! E, wolisz stare czy nowe windy? Stare D B S z Rem Forever. Ej, ten coś jest, skąd się wziął?
Admin.
Elo.
Patrz, patrz. Ej, admin ma kurt, e, kurtkę z North Face.
Ej, no. Ej, wiesz, że on może drzwi sam zamknąć?
Wiem.
Czekaj, lubisz?
O, patrz, on ten pistolet wyciągnął. <laughs>
Pociągi. On cię może zabić. Ja. Ja lubię E N.
Nie może, nie może nawet nie. Ten gej.
On cię zabije zaraz. A ty?
Nie, no patrz.
A ty? Jakie lubisz? A. E. E. Nor. Pace. Ej, ej, chodź szybko, bo on drzwi nazywa.
Nie! A dobra, mam.
Maxi!
Na który jedziecie? Na który jedziecie?
Eee, na zero chyba.
Na...
Czekaj. No na zero.
Patrz, kto szybciej da, dawaj.
Jesteś tu? Jesteś tu.
O, jestem. Jestem.
Wiem, ja do tego ziomka piszę. O!
Szybciej.
E, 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 e. E, e, e. E, napiszę daj mi bana. Daj mi bana.
O, on mnie zabił, patrz.
Do, do, doktorów. Do kietków. Gdzie ty jesteś, Maksym?
Ale on mnie zabił.
O ty. Zabiłeś moje.
Idę do domu.
Ej, on mnie też! O ty. O ty.
E, nie, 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 nie. Ale e, on ma kartę specjalną.
Wiem. A gdzie ty jesteś? Jestem na spawnie.
Ja jestem tam, gdzie, e, tam, gdzie ten admin.
Czyli? W tym pomarańczowym?
Tak, tak, tak.
To idę do ciebie. A jakiś ziomek dzwoni na domofon. No idź stąd, gościu!
Ej, idzie? Jak się na telefon dzwoni?
Suń się! Gościu! Dwa. Jeden.
No i gościu nie szło tak od razu? Na którym piętrze jesteś? O, Max.
Siema. A to było inne, to. To nie ten dom. Chodź.
Za Maksym, Maksym już tam.
Tamten.
On pewnie gdzieś jest tam.
No a on już chyba poleciał gdzieś.
To dawaj, chodź do tego najwyższego bloku. Dawaj. Otworzysz?
Czekaj.
Ej, otwórz. Mi się nie chce kodu wpisywać. O. Dobry.
Czekaj, mi napisze.
No. Dobry. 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 <laughs> Dobry. E,
Dzień dobry.
jak tam? E, lubisz E N pięćdziesiąt siedem A K M? Wiesz,
Ja to...
ciężko się... A ja on specjalnie zamknął.
No i...
Roz...
Ale admin nawet nic nie pisze.
Wiem, roz... <laughs> Patrzcie, co my robimy.
Ej, on jest jakby adminem, on kupił admina w tym w sklepie za sto pięćdziesiąt dziewięć robuxów.
Ej, ej, od, odpisał.
W sklepie za sto pięćdziesiąt dziewięć robuxów.
Ej, ej, od, odpisał.
O! Ej! Zrób sobie tak ekran na górę.
Wiem, może normalnie. Maksym, stój tak na razie. Przywiózł
Napiszę mu, wiem, wiem gdzie mieszkasz.
ci kebaba. Mieszane, mieszane. Mieszane, mieszane.
<laughs> Patrz, co mi napisał. Napisałem, wiem gdzie mieszkasz. On, <laughs> on wszystko po rusku.
Co napisał?
No patrz, napisał.
No u mnie nic nie napisał.
Ja na rus, po rusku, że
A, w dół.
jakby wiesz to,
E! No co za debil? Co robisz? Co robisz?
co napisał.
Ej, mnie zabił.
Co jakby... Patrz. <laughs> Patrz.
<laughs> Napisz mu, zabili mojego kompana Floriana.
Co? Co napisać?
<laughs> Zabili mojego kompana Floriana.
Za, za, czekaj, zabij mojego kogo?
Kompana, kompana Floriana.
Kompa, kompana?
No. Floriana.
Ja?
Fl- Fyly Oriana.
Floriana. Ja napiszę, patrz.
Floriana. Ej, on strzela do tych nie- niewinnych ludzi. Gościu, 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 po co ta agresja, ej? Ja go gonię. Dużo będzie cięcia, ale trudno. Maksym, gdzie ty jesteś?
Patrz, co napisałem. Czekaj, patrz, co napisałem.
Ej, widzowie, Pepko tu jest. <laughs> Maksym, chodź, to jest galeria.
Już. Ale czekaj, ja jestem w windzie.
A. O, i winda nawet jest. Max. <laughs>
<laughs>
Ej, to jakiś autobus jest.
Admin nie wybiera.
Patrz. Mogę nim jechać?
Gdzie galeria?
Tu, patrz, chodź za mną. Tu, e, Maxi.
Kupa.
Tu jestem, patrz, chodź.
A.
X D D D D D.
X D.
To napisz mu, a jaki w końcu rozmiar?
A jaki w końcu rozmiar? A, dobra, napisałem teraz pytania.
Idziesz? Chodź, patrz. Z połem.
O, Pepko!
Pepko. Rossmann. A pan na górze. Patrz. Ej, mój kolega do mnie dołączył, Bartoszek. Pa, M-Bank. Pa, Euro A G D.
Ej, no.
Ej, chodź tu, pa, tu jest wi- Ej, tu idzie wejść. Tu idzie wejść. Co?
Co do kibla?
Co?
Możemy do kibla wyjść? Nie, to jest winda.
Czekaj, już jestem.
Admin nie chce wybierać rozmiar.
O. Ej, kończymy już odcinek?
Myślę, że tak.
To gdzie jesteś? Co? Chodź tu na schody.
Tu, czekaj.
Dobra, widzowie, to by było na tyle. <laughs> Walczyliśmy o bana na tym serwerze, no. No więc, no na.
Ale nie dostanę.
Się nie udało.
Czekaj, dostanę bana ze spamem może chociaż.
No to widzowie, naura.